Middle of the road is just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine, I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on, still minding my own business. Never knew that life had just begun.
Chodźcie, chodźcie, dzieci, chodźcie, dzieci.
Ja mówię o rodzinie.
Wstań, powstań, powstań. Szwagier, nagrywamy cię.
A ja za 4 mam. Jak to miałeś przed chwilą?
Lately I have had trouble sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the TV light.
No, dzień dobry, jesteśmy na imprezie w chacie na Mazurach, w Pilcu albo w Pilicy. Chata jest Ilony albo Anity. No i generalnie imprezujemy. Tam jest taka banda ludzi, którzy właśnie są bardzo weseli i dobrze się bawią. Spójrzcie na to.
Ja wiem, bo my też mieliśmy taki przypadek w systemie.
I oni, wiesz, oni się zastanawiali w ogóle, co z nią
Wyglądają na szczęśliwych i uśmiechniętych i troszeczkę nietrzeźwych. I ja również do nich zaraz dołączam. Pozdrówki.
Siemaneczko, witajcie w tym odcinku. Jesteśmy w Pilcu na pierwszym spotkaniu integracyjnym z YouTube'a. Przyjechało sporo ludzi, jest nas 17, więc jest moc. Jesteśmy po nocy, wam powiem, intensywnej. Także zapraszamy na ten odcinek. Chodźcie, oglądajcie, sub, like, wiecie jak to działa. Lecimy z tematem.
Majkę, nie? Idziemy?
A idziemy do wiochy. Zobaczcie, jaka jest moc ludzi z nami tutaj. Udała się noc, powiem wam, tak mocno weszło, że dzisiaj jest trochę ciężko, ale co tam, przeżyjemy.
No, naprawdę.
Monia, nie masz ciężko, nie dzisiaj?
Jestem niewyspana znowu tylko, ale tak to jest ogólnie okej, nie?
No. Znowu w Pilcu, ponieważ jest to miejsce magiczne, jakby nie było.
Dokładnie.
Piękne, cudowne, każdemu polecamy, kto by chciał odpocząć. To o, Sławek świruje tu z dronem lata. No, nad głowami. Już troszkę przesadza, zobaczcie. Centralnie mi nad głową, no. <laughs> To jest wariat.
Middle of the road is just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine, I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on, still minding my own business, never knew that life had just begun. You came into my life like a sweet embrace.
Chodzimy sobie po Pilcu. Jesteśmy nad stawem pileckim, Borcio.
Wszyscy są. Piękna jesień. Tutaj Sławomir lata dronem. Robi nam ujęcia. Łukaszek już się posila chmielowym.
Ja dopiero pierwsze piwko, kurde, o 15.
Ta, pierwszy, ta.
No pierwsze.
W ogóle zjedliśmy pizzę z Feniksa. Zamówiliśmy 17 sztuk. Ale wiadomo, no ona jest pyszna, tylko że na miejscu zawsze najlepiej smakuje na świeżo, nie?
No prosto z pieca pizza musi być, to tam w ogóle nie ma dyskusji na ten temat. No ale czasami trzeba zjeść taką, nie?
Dokładnie. A widziałeś tą rybę, która jest tam?
Jaką rybę?
<laughs> Taka ryba, zaraz tam przyjdziemy.
Nie, ja to idę na Urbexa najpierw z chłopakami.
A, tutaj.
No.
No to jest ten opuszczony, to hotel, tak było? Czy to tu?
No jakiś pensjonat, coś takiego.
No to jest niezła, naprawdę.
Ale czekaj, czy on tu teraz zamknięte jest.
Middle of the road is just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on, still minding my own business, never knew that life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again.
Siemanko, siemanko, ja właśnie się ogarnęłam, jest 7:26 i idę na spacer porobić trochę zdjęć i pewnie zaraz Łomża to już na pewno wstała. Pójdziemy zrobić śniadanie, więc ja teraz się przejdę, zaraz wrócę i im pomogę po prostu zrobić to śniadanie. Już przecinak się tutaj kręci, pokażę wam. Przecinak. Gdzie, gdzie? Trochę podrósł od ostatniego razu. No i zobaczcie, jak to wygląda. Jesień w pełni tutaj już.
No, klimat jest naprawdę super. A jeżeli chodzi o nasze dwie imprezy, wczorajszą i przedwczorajszą, to kurde, posiedzieliśmy trochę, jestem taka niewyspana po 3-4 godziny spania. Chciałam wam pokazać, jak przepięknie wygląda ta aleja tutaj wjazdowa do domu w jesiennym klimacie. Żółto-zielona, no naprawdę mega, mega to wygląda. A ja idę właśnie się kawałek przejść. Zaraz tu porobię coś, jakieś zdjęcia, może w tą stronę tym razem pójdziemy. O, już, Boże, ten kot zwariowany lata. Przecinak, co ty robisz? Co ty tak latasz? Młode koty to są naprawdę zawsze szalone. O, Boże, co za wariat. Dla nas teraz zrobiła nowy znak, bo kiedyś tu stał taki znak, było napisane Impuls Pilec i to taki brzydki, a teraz fajnie to wygląda właśnie. Pasuje do tego domu. Znaczy on już jakiś czas jest tutaj, ale nie nagrywaliśmy wcześniej. No i on prowadzi do tej alejki. Fajnie, fajnie, naprawdę. A jeżeli chodzi o nasze spotkanie, to słuchajcie, cały dom był pełen, wszystkie pokoje wynajęte, 17 osób razem z dzieciakami i było naprawdę super. Tak jakbyśmy się wszyscy znali już długo, długo, naprawdę już dawno się tak nie naśmiałam, siedzieliśmy do rana, było mega fajnie. I mam nadzieję, że jeszcze to powtórzymy, a na dzień dzisiejszy jesteśmy już umówieni na Sylwestra, także sami widzicie i na pewno to nie jest nasz ostatni raz. Właśnie przyszliśmy na śniadanie, rosół się grzeje. Tu stara pizza, wczorajsza pizza, no nie starsza, stara, tylko wczorajsza. A tam już ekipa siedzi. Martyna zrobiła jajecznicę, tak jak wczoraj obiecała. Pomachaj tutaj, pomachajcie. <laughs> Dobra, a my tutaj właśnie z Kasią rosołek przygotowałyśmy. Będziemy szamać. A jest mleczko może? Jest.
Jak nie mam mleczka?
No? <laughs> No chcemy!
Nie, ja mam herbatę, ja nie chcę.
<laughs>
Szwagier cierpi dzisiaj, wiesz.
Middle of the road is just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again.
Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on, still minding my own business. Never knew that life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. I wanna see your face again. Oh, let me see your face again. I'm far from being satisfied yet.